Cześć wszystkim, z tej strony Zguba. Witajcie, witajcie w grudniu i we vlogmaskach. Bardzo, bardzo nie mogłam się doczekać, słuchajcie, żeby zacząć nagrywać te vlogmaski i żeby oglądać wasze filmiki przede wszystkim. Jestem ciekawa, ile dziewczyn się w tym roku zdecyduje na nagrywki codziennie. <laughs> No, więc bardzo, bardzo mnie to cieszy. W końcu zacznę moje zimowe wyzwanka. Po prostu nie mogłam się już ich doczekać. Muszę sobie troszeczkę tu porządek zrobić, bo widzę, a nie, dobrze widzę. E, słuchajcie, dzisiaj będzie taki troszeczkę filmik wprowadzający e, w te vlogmaski, dlatego że ja nie mam dużo pieniędzy, e, ponieważ <laughs> dzisiaj jest dopiero trzydziesty i ja mam jutro wypłatę, więc dopiero od jutra się troszeczkę pobawimy. Ale wzięłam z dindingów, bo dzisiaj żadnych dindingów, raczej wiecie, z tego mojego kubeczka, e, żadnych dindingów nie będzie i jeszcze, wiecie, powyciągałam z portfela i, i, i szukałam, gdzie mam jeszcze jakieś drobne, więc coś tu jest. dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto, sto dziesięć, sto dwadzieścia złotych tu mam. No i wiadomo, jeszcze mam drobne, nie? Ale nim to, nim pokażę Wam te moje segregatorki, co ja tam zrobiłam, to chciałabym Wam pokazać mój kalendarz z kawami, bo w zeszłym roku było bardzo dużo pytań, co ja tam wyciągam <laughs> z tego pudełeczka i co to jest. To jest kalendarz z kawami. Ja Wam w opisie dam nazwę firmy, to jest cupandyou. Tu widać, no sobie możecie przybliżyć. Um, ale mówię, w opisie na, napiszę Wam i ja co roku kupuję już od wielu lat ten kalendarz adwentowy. Na samym początku, w pierwszym roku, kiedy w ogóle znalazłam te kalendarze adwentowe, bo ja po prostu szukałam po całym internecie kalendarza z kawami. I parę lat temu, no wiecie, na Allegro jakieś tam z herbatami był wysyp i tak dalej, i tak dalej, ale z kawami było bardzo mało. I udało mi się, jest to polska firma, nieduża, I oni mają kalendarze właśnie małe, takie, gdzie się wyciąga saszetki i mają jeszcze takie <laughs> ogromne, słuchajcie, na pół biurka. Ja w pierwszym roku sobie właśnie ten ogromny kalendarz kupiłam, ale i wiecie, wtedy się okienka otwiera, nie jak w normalnym kalendarzu adwentowym z cukierkami. Ale już nie będę kupować tego dużego kalendarza. Się nawet zastanawiałam w tym roku, żeby do filmików jakoś to ładniej wyglądało, ale on zajmuje tyle miejsca, on jest naprawdę po prostu ogromny. Ogromny. I ten mały kalendarz kosztuje około siedemdziesiąt złotych, albo sześćdziesiąt dziewięć, albo osiemdziesiąt dziewięć. Nie pamiętam, szczerze mówiąc, nie przygotowałam się. A ten duży, no jest trochę droższy, chyba o czterdzieści złotych, ponad, ponad stówę kosztuje. Więc tutaj na moje potrzeby i tak dalej, to ja kupuję ten mały kalendarz i tutaj są po prostu różne rodzaje kawki, można sobie przetestować yy, smaki i ogólnie jestem zadowolona, naprawdę jest bardzo aromatyczny, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, to w opisie będziecie mieć odnośnik do tego kalendarza. No dobrze, i co ja tu mam? Słuchajcie, ja mam <laughs> cztery segregatory. Ja mam cztery segregatory i yy, chciałabym zaznaczyć, że one są na zimę, nie na grudzień, <laughs> bo na pewno nie uda mi się większości rzeczy, które podrukowałam od dziewczyn, skończyć, ale mam nadzieję, że w marcu już tak. <laughs> Więc taki jest plan. I teraz tak, zrobiłam mini wyzwanka osobno, bo jestem ciekawa tego systemu Dagmary. Z... Jak się skończy wyzwanko, to rzucamy kostką na różne kategorie. I ja sobie zmieniałam te kategorie dzisiaj chyba trzy razy. I zostało tak, inwestycje, wkrętarka w końcu, Mimi. Kiedy ja to pisałam o tej wkrętarce? Chyba jeszcze ciepło było, nie? A ona mi się zepsuła dwa lata temu. <laughs> I sobie radzę w inny sposób. Ale no już czas kupić tą wkrętarkę. Nawet się zastanawiałam, żeby teraz na Black Friday kupić i sobie po prostu później tutaj zbierać, żeby oddać te pieniądze, na przykład bym wzięła z samochodu. I się zastanawiam, czy właśnie tak nie zrobię, albo na przykład kupię na koniec roku, bo na koniec roku też są wyprzedaże różnego rodzaju. Później O M A, bo trochę zaniedbałam One Month Ahead, czyli oszczędzanie na miesiąc do przodu. Troszeczkę to zaniedbałam. Widziałam w tym moim segregatorku, że ostatnio właśnie nie, nie dawałam tu pieniędzy. Nie wiem dlaczego, po prostu zapomniałam. I bym chciała troszeczkę, chociaż tymi mini wyzwankami Tu, tutaj troszeczkę dołożyć. No wiadomo, ogrzewanie. Ja bym na ogrzewaniu chciała zaprzestać na tysiąc pięćset złotych. Ja wiem, że to jest dużo. Teraz mam około... Gdzie ja mam te segregatory tu? Tak. Mam ten segregator tu. Od razu możemy zobaczyć, ile na to ogrzewanie jest. sześćset złotych, sześćset trzy. Wiem, że tysiąc pięćset to jest dużo, ale wiecie co, no jak już odkładać na coś, no to niech to będzie z górką, nie? A nie żebym ja musiała później jeszcze do tych odłożonych pieniędzy odkładać. U mnie ogrzewanie cały czas chodzi. Ja mam otwarte y, pół mieszkania. Prawie w ogóle w moim mieszkaniu nie ma drzwi. Więc tak na dobrą sprawę jeden grzejnik ogrzewa trzy, a nawet cztery pomieszczenia. No mam, wiadomo, jeszcze w sypialni, ale ten tutaj w dużym pokoju to po prostu ogrzewa mi całe mieszkanie, więc, bo nie mam drzwi ani do kuchni, ani do przedpokoju, więc no u mnie ogrzewanie cały czas chodzi i ja naprawdę mam duże te dopłaty. Eee, w zeszłym roku nie były takie duże, bo no było ciepło w zeszłą zimę, nie? Prawie w ogóle nie było mrozu, nie było śniegu, ale wolałabym mieć tu więcej niż mniej po prostu. Eee, Później masaż. Ja wróciłam na te moje masaże, znowu chodzę i już mi się karnet powoli kończy. W zeszłym miesiącu odłożyłam pięćset złotych. Nie wiem, czy pamiętacie, na podsumowaniu miesiąca zostały mi pieniądze, ja to sobie właśnie włożyłam tu w masaż, ale ja potrzebuję jeszcze, żeby kupić karnet i po prostu chciałabym sobie dołożyć, bo już chyba w grudniu będę musiała to kupić, albo koniec grudnia, albo początek stycznia. No i hobby, wiadomo, hobby. Ja już y, się zdecydowałam na prezent urodzinowy. Poszło mi z tym bardzo dużo pieniędzy, zostało mi chyba czterdzieści, czterysta, czterysta złotych. E, chodź tu. Widzicie, ja mam jeszcze wszystko na wierzchu, bo nie zrobiłam porządku w segregatorach. Chcę jeszcze to ogarnąć wszystko, nim je schowam. czterysta, u, pięćset dziesięć złotych mi zostało, więc bardzo fajnie. I wyciągnęłam z pieniędzy, a już wiem, dlaczego mam pięćset, no właśnie, bo przecież zostało mi czterysta złotych. Wyciągnęłam z hobby, bo nie będę robić <laughs> hobby w tej formie. Tak, i jeszcze mam jeden segregator. Byłam dzisiaj na spacerku, to możemy go od razu. Tylko gdzie ja włożyłam? No właśnie, tak to jest, jak się zmienia położenie wyzwanek. Nie wiem, gdzie położyłam to wyzwanko. Tu? Nie. Nie wiem. Uciekło mi gdzieś.
Tu? O, jest. <laughs> Ok, to możemy od razu zrobić. Dobra, i kończąc, <laughs> no oczywiście e, już zmieniam temat. E, no i hobby, bo tam zawsze fajnie, żeby jakaś kaska była właśnie czy na e, tusz do drukarki, czy na folię do laminowania i zrobiłam sobie w tej samej formie, co dziewczyny mają, właśnie co Dagmara i zobaczymy, jak mi się to sprawdzi i myślę, żeby mini wyzwanka robić dwa razy w tygodniu. Jeszcze sobie nic nie rozpisałam, raczej coś tam rozpisałam, <laughs> ale będę musiała dopiero jak wypłata przyjdzie, to e, usiądę jutro i sobie właśnie, wiecie, tak bardziej szczegółowo to wszystko rozpiszę. Więc mini wyzwanek dzisiaj nie będzie. Spacery zostawię i pokażę Wam jeszcze tak. To jest segregator ze wszystkimi boksami, znaczy nie wszystkimi, z boksami zimowymi. To jest zimowe oszczędzanie od Budżet Justyny, zimowe opowieści od Izy Porachowane <clears throat> i zimowy czas oszczędzania od Ewy Budżet od Serca. I to też będę chciała uzupełniać. Później tutaj są wyzwanka i jest moja zima w lesie. Jeżeli Wam się podoba to wyzwanko, to zapraszam na moją kartę posty. Tam jest do pobrania. Zimowy czas, zdrapka za dziewięćset złotych. Rok na YouTubie od Moni bez budżetu. To sobie może też zagramy dzisiaj. Magia zimy od Izy z kanału Iza Budżetuje. Zimowa zabawa, różowa zabawa jest od Mimi z kanału Zajawki Mimi. Zdrapka sześćset złotych. Pięknej zimy Ci życzymy od Moni bez budżetu. I książeczka urodzinowa Budżet od serca. <laughs> Ja wiem, że tego jest bardzo dużo, ale jeszcze raz, to nie jest na grudzień. <laughs> To są wyzwanka zimowe, więc to jest na całą zimę. I ja mam tu znacznik i po prostu będę się przesuwać na tyle, na ile starczy mi pieniędzy. Ok, więc to też odkładam. Później w moim segregatorku na święta są wszystkie y, kalendarze adwentowe typowo. I teraz tak, dzisiaj załączyłam, dzisiaj w niedzielę, y, w niedzielę załączyłam Wam y, na szybko, znaczy na szybko zrobione, nie na szybko zrobione, po prostu tak mnie głowa bolała, że położyłam się do łóżka, włączyłam sobie podcast i tak mniej więcej po pół godzinie, jak już tak wiecie, odtajałam, sobie pomyślałam, że jak ja słucham tego podcastu, to przecież mogę coś zrobić. <laughs> Brakowało mi właśnie takiej zdrapki adwentowej, więc zrobiłam adwentową zdrapkę. Też macie do e, pobrania na mojej karcie posty. No tutaj mi się już, jak widać, tuż kończy, ale to nie szkodzi. Później mam kalendarz adwentowy od Unicorn Budget, kalendarz adwentowy od Mimi.
Później zrobiłam jeszcze drugi kalendarz adwentowy. To są takie małe kartki, które są, którym się odkłada, bo tutaj są złotówki od jeden do dwudziestu czterech złotych, więc też taki kalendarz adwentowy. I po prostu tutaj losujemy i są różne zadania. Na przykład tutaj widzę wieczór dla siebie, żeby po prostu odpocząć, odsapnąć, zrobić coś, co nam sprawia radość, czy na przykład kąpiel, albo maseczkę, albo poczytanie książki, cokolwiek. Więc tutaj są takie różne zadania. Później jest ta zdrapka, ja bym chciała ją dokończyć i wyzwanka od Iza Budżetuje. Podzieliła się z nami takimi adwentowymi oszczędnościami. Mi oczywiście drukarka wariuje, więc czasami drukuję na czarno-biało oraz na kolorowo, więc wykorzystałam tą kartkę. I to są takie wyzwanka, które będę robiła codziennie. <clears throat> Więc ja nie wiem nawet, czy dzisiaj mi starczy to sto dwadzieścia złotych. Muszę zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Oczywiście tego nie będę musiała robić codziennie, tego też nie, ale tutaj y, te karteczki, to jest dwadzieścia cztery karteczek, tu jest dwadzieścia cztery zdrapki, tutaj ten kalendarz od Kasi, no i mój kalendarz też ma dwadzieścia cztery okienka. Więc tak to wygląda, to zostawię na wierzchu, ale jeszcze wróćmy do jesiennych spacerów. Ja byłam dzisiaj na spacerku, niedawno wróciłam. No i jest bardzo fajnie, rzeźko, nie za zimno. <laughs> Więc tak, gdzie ja mam te kosteczki? Więc sobie szybko zagramy, żebym nie zapomniała. I tak, ósemki. osiem i osiem. Nie wiem, zostawię może te szóstki, bo nie wiem, czy tam do jakichś wyzwanek nie będzie potrzebne. Chociaż nie mam dzisiaj pieniędzy. Znaczy nie mam pieniędzy, no wiecie, no sto dwadzieścia złotych jednak, nie? Nie przesadzajmy. Coś tam jest. Okej. Okay. siedem i sześć już było, a sześć i siedem nie było. Lisek. I lisek jest tu za złotówkę. Za złotówkę. O, i hop. I hop. I już jedno wyzwanko zrobione. No dobrze, to idźmy w takim razie do tych kalendarzy. Co tam się będzie działo? No ja tu e, zdrapkę robiłam dzisiaj, ale oczywiście już nie pamiętam, <laughs> gdzie co jest. E, chyba wiem, gdzie jest dwadzieścia cztery, tak mi się coś wydaje, ale nie jestem pewna. Mm, ale wiecie, że ja lubię robić po kolei, to może zacznę od dołu. Mm, może ją wypnę. Ty idź tu, ty chodź tu. O.
dwadzieścia dwa, czyli dosyć sporo. <laughs> Dosyć sporo. To jest mój zeszyt z moimi rozpiskami. Oj, i zobaczcie, znowu się wysypało. No ja nie, nie dokręciłam. No dobrze, dwadzieścia dwa. Pierwsze oszczędności grudnia. Juhu! Ok, i tutaj mamy kalendarz adwentowy od Kasi z Unicorn Budget. I tu mamy zdrapkę. No dobrze, czyli mam iść po kolei, rozumiem, tak? Nie wiem, później jak już to podpatrzę, jak to robią dziewczyny. Z. Z. To jest zdrapka. Czy ja mam tu... Nie, bo tu są te kwoty. To jest losowanie. Kostka dwudziestka, zdrapka. Co te kartki są? Dobra. Yy. Hmm. A tu są te same? Nie. Bo ja myślałam, że tak. Z to jest zdrapka, później będzie kwota do odłożenia, L losowanie to będzie to i K to będzie kostka. Ja wzięłam kostkę dwudziestkę, później losowanie, zdrapka siedemnaście. No to ja to tak będę robić. Nie wiem, po co te są kartki, ale dobra. No to zdrapmy tą pierwszą zdrapkę w takim razie. <laughs> dwadzieścia cztery. Ale dobrze, dobrze, to, to ja po prostu najwyższe już będę miała <laughs> kwoty za sobą. Dobra, dwadzieścia i cztery. Ja mówię, ja się boję, że mi w ogóle kasy na to nie starczy. Dobrze. Tutaj są krasnale od Mimi. No to lecimy po kolei.
dwadzieścia. No to też na grubo. Dobra, i dwadzieścia leci tu. O, i mój kalendarz. Co tu będzie, co tu będzie? To ja normalnie po prostu losuję sobie jakąś karteczkę. Zdrap najbliższą zdrapkę. No to tą zdrapiemy, nie? Dobra, i tu wkładam sześć złotych. O. I to już odkładam jako e, zrobione będzie na przyszły rok. I najbliższa zdrapka to jest ta. <laughs> Może tu. osiem. O, dużo drapania widzę dzisiaj. osiem. No mnie te drobne uratują tutaj. Ok. I ostatni tu wyzwanka od Izy. I teraz tak, tu jest jeden kwadracik za złotówkę. Tu sobie rzuciłam kostką. Mam trzy, osiem, pięć. I tu kostką szóstką widzę. No dobra. Żół... To nie, to najpierw może kostką szóstką. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, dwadzieścia cztery. Dobra, czyli nie oszukuję. cztery, osiem, cztery i osiem, to jest dwanaście, to może zrobię trzy. Zielony B jeden, B pięć i C dwa. Aha, skreślę C dwa. Ok, i będzie piętnaście złotych razem. Mhm. No, czemu nie chcesz wejść? Ok. W takim razie kalendarze są zrobione. Ile mi zostało pieniędzy? dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt. No to ładnie mnie te kalendarze oskubały dzisiaj. Ok, to idę tu i lecimy w takim razie po kolei. Jeszcze mam pieniądze, to niech się dzieje. Zima w lesie. Tu losujemy karteczkę.
No, ja może wylosuję dwie karteczki. Raz i dwa. K cztery. jeden. jeden i to jest lisek. jeden. I K dziesięć. dwa. <laughs> No to tu są łaskawe. dwa to jest trzy. I ja tutaj jeszcze skreślę siedem. I to będzie razem dziesięć. A te karteczki już też są do odłożenia. Ok, i pierwszy dwunasty plus dziesięć i to jest dziesięć. Dobrze, i zdrapeczka. Aha, to jeszcze tu. Dobra, najpierw zdrapeczka. I lecimy. Już też te zdrapeczki mają rok. <laughs> Ja kiedyś się obłowiłam w magicznym budżecie z tymi zdrapkami. No i muszę je wykorzystać. dwadzieścia. Dobra. I losuję zadanie. Co tu będzie? Odłóż dwa złote za każdy odwiedzony do tej pory kraj. U, ktoś to miał, nie? Ostatnio. Yy, ojejciu. Yy, dobra, wiecie co? Wyszło mi czternaście, ale ja nie jestem pewna, <laughs> czy ja policzyłam wszystko, więc na razie wrzucam czternaście i niech tak. To i tak ładny wynik, myślę. Tym bardziej, że ostatnio nigdzie nie jeżdżę od paru lat. Mówiłam Wam, że mychę mam chorą. I zostało mi dziesięć złotych i jakieś drobne. Idziemy do książeczki od Izy, wydrukowanej do góry nogami, ale to nie szkodzi. A tu miałam zdrapki zrobić. Dobra, zostawię na wierzchu i zrobię zdrapki po filmie. To lecimy. pięć i sześć. pięć i sześć to jest śnieżynka. A śnieżynka jest za dziesięć. No i pięknie. I dziesiątka poszła. Super.
I następnym razem zacznę tutaj. O. Więc super. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Życzę Wam pięknego grudnia. <laughs> Mam nadzieję, że takie vlogmaski się Wam spodobają. Dajcie znać w komentarzu, czy będziecie oglądać, czy jesteście zainteresowani. A może coś chcielibyście zobaczyć więcej? Hmm? Dajcie znać. Jestem ciekawa. Buziaczki. Pa, pa!